Siemanko, tutaj y, trzynasty
Oby nie pechowy odcinek.
dokładnie z Kingdoma. Y, mamy noc. Y, krwawa, tak? To będzie krwawa noc?
Tak, to jest krwawa noc.
Jesteś pewna?
Tak, jestem tego absolutnie pewna. I generalnie uważam, że te krwawe noce w Kingdomie są bardzo straszne. Jak na taką przyjemną gierkę, że tak to powiem.
A no widać, że, to, że tak krwiście.
Ale muzyka jest też wtedy taka. A muzyka jest?
Gdzie ty uciekasz, ziomek?
Ja dokopowuję jeszcze łuki. O, cie, u Pawła jest. A u mnie? U mnie będzie spokój.
Ale moja strona jest gotowa.
U mnie, u mnie jest spokój.
Zobacz, co tu się dzieje.
Ale wlecą ci od ten. Będą ci... Jakiegoś ziomka ci porwali. Zaraz go wypuszczą, o. Jednego ziomka.
Nie, nie, uff. Dobra, jest całkiem nieźle im poszło.
No.
A, bo on biegł, bo tutaj porwali łucznika. I tutaj porwali. Porwali mi dwóch łuczników. Halo, co to ma być?
Ja idę sobie do fermy.
No dobra, chociaż... No dobra, bierz sobie.
No bo ja, ja jeszcze nie mam granicy odbudowanej, Paweł. No to jest taka tragedia.
No.
Ale chyba jeszcze nic nie wyrosło nawet. No.
No czego się spodziewałaś, jak brałeś wieczorem, a jest rana, a w nocy nie pracują?
No zobacz, ten już zaraz mi odda hajs. Dawaj hajs, ziomek. Ej, a to nie jest ten z trąbką?
I ja nie mam pojęcia.
Bo taki z trąbką jest i wtedy można zawołać z drugiej strony granicy na tą stronę.
Znaczy, woła się wszystkich rycerzy na jedną stronę, tak?
Tak.
Czy w całe wojsko? Wydaje mi się, że wszystkich rycerzy.
Znaczy, mi się wydaje, że w sumie całe wojsko się woła. Ale to, to jest taka informacja, wiecie. Not proof. Czy jak to się tam mówi.
No, nie testowaliśmy tego w sumie.
Znaczy, raz coś takiego zrobiliśmy, ale coś tam bardzo długo wojsko biegnie z jednej strony na drugą, nie?
Znaczy,
Więc to też jest takie, wiecie, co z tego, że zawołasz.
i z jednej strony biegnie długo, a nie zostaje długo, nie?
No.
W związku z tym, no tutaj był, był lekki problem, bo to wyszliśmy takim, okazał się złym momencie.
Z tego co pamiętam, to ja...
Naciśnij po prostu nie.
Ale dlaczego ty ciągle naciskasz shifta?
Nie naciskam! Ty klikasz shifta.
No ale ja tylko klikam razem z innym przyciskiem.
No ja też.
Nie wiem.
Mogliby się pośpieszyć, bo nie zdążymy. Będzie przypał. Dobrze, że mamy krwistą noc za sobą. Czasami się tak zdarza, że jak jest krwista noc, to kolejnej fali w ogóle nie ma. Zdarza się tak. Także...
Co, chcesz powiedzieć, że masz czas na odbudowę?
Znaczy w końcu postawiłam swoją granicę dalej, a oni nie wydają się być zbyt zainteresowani przejściem na odpowiednią granicę. O, dobra, idą w końcu. Denerwuje mnie to, że mam e, przycisk, znaczy przycisk, pocisk zapalający tak daleko, bo robot mu, robol musi ją do, dokulać, nie?
No ale no to musiałabyś przesunąć jeszcze bardziej granice, nie?
Wiem. Tylko żeby ją dalej przesunąć, no to wiesz.
To jaką robisz taktykę? Tam wycinka drzew, czy
Tak, robię wycinkę drzew po prostu.
podczas ataku, czy bez ataku?
Nie, bez ataku chyba.
Kupić ci rycerzy?
Możesz mi ulepszyć. Ja mam tu ich nadal trzech.
Znaczy masz dwóch giermków przede wszystkim, nie?
No.
Więc trzy mogę kupić bez problemu. Znaczy, no nie tak bez problemu, musi bo tam po nocy, nie?
No.
Bo teraz nie atakujesz.
No nie.
Weź wyjdź już. A miał być at...
Nie, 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 może jeszcze być. Może być.
Ty już masz iść, ty już masz iść, ty już masz iść.
N- nie wiem, bo generalnie mają bardzo daleko teraz ten portal. Się nie okazało, że w trakcie gdzieś tam mnie złapią.
No to się cofniesz.
Dobra. A nie, to nie tu.
Dobra, jedno.
To aż tu.
Drugie. I mam nadzieję, że stać mnie na trzecie. Bo potrzeba trzech. Dobra, starczyło mi. No prawda na styk, ale, ale to i tak worth.
Nie buduj nic, nie?
No nie buduję nic, ja tylko ci miecze zrobiłem.
Tutaj tego bym nie budował na razie, bo nie wiem, czy, nie wiem, czy właśnie robo, robotnik będzie tak blisko portalu chciał robić, nie?
Za blisko portal, no.
Czy mają jakieś foszki swoje.
Kiedyś tak zbagowaliśmy i co tam traciliśmy od jednego do dwóch roboli, więc nie polecamy. O, i bym miała w końcu swoją farmę.
Kupić ci farmerów?
Możesz kupić, ale oni chyba tu nie przyjdą.
No na razie nie.
No szybciej znikaj tu. O, i tu jest jeszcze granica.
No elegancka. Hm. Tylko zanim ty to wybudujesz, zanim wojsko przejdzie.
No, to bym musiała zrobić w momencie, w którym nie ma na przykład fali, nie? Albo kiedy ty pójdziesz i będziesz odpychał falę, żeby nie dotarła w ogóle, <laughs> czy coś. To może by tak się udało. Czy ja już mogę ściąć to drzewo? Super, fajnie. A czwarty? Jest jeszcze. No nie wiem, może moglibyście zacząć powoli uciekać? Czy coś? Paweł, będę cię potrzebować, żebyś odpychał, bo oni nie chcą uciekać.
No dobra.
Tak szybko.
No jadę. Już prawie jestem.
Nie zdążysz.
No aż tak szybko nie jestem. No nie, no. Dobra, chociaż jednego ocalę.
Nie, nie rozumiem, czemu oni nieraz nie chcą w ogóle uciekać.
No, czemu ty stoisz, ziomek?
No mówię, to są jacyś samobójcy po prostu.
Dobra, odkup mi ten. Dwóch builderów.
A, w sensie młotki mam ci kupić.
Hmm? Nie, trzech, bo trzy zginęły. Nie. A, no dobra.
Odkupieni.
Hmm. Tę granicę mogę sobie postawić wtedy na spokojnie. Tylko mam trochę obawy, że oni tutaj jak będą sobie chodzić, to będą włączać ten portal
Może tak się zdarzyć.
łucznicy. To co, jeszcze jedną granicę wstecz?
No możesz.
Czyli tą.
No na przykład. I tak byś miała farmę.
Hmm.
No teraz już trochę za późno stawiać. To powinnaś zrobić...
Nie, ja na razie wycinam sobie dalej drzewa jeszcze, wiesz.
Hmm.
Także, o, czekam, aż się zrobi, żebym mogła. Co tam?
Chciałem cię coś spytać odnośnie obiadu, ale zapomniałem co.
No, będą ziemniaczki, rybka.
I suróweczka.
Tak.
Ale... Ale coś chciałem cię zapytać odnośnie tych pieczonych ziemniaczków. Ale nie pamiętam co, więc nieważne. <laughs> Ale znaczy, jakbym pamiętał, to by to miało dużo większe znaczenie. A skoro zapomniałem, to znaczy, że to nie aż takiego znaczenia.
Paweł, no i zobacz, i on znowu nie chce uciekać.
No i co, mam teraz jechać do ciebie znowu?
No tak, bo oni nie chcą w ogóle wracać do domku.
Ucieknę czy nie?
Chyba ucieknę. No jeżeli będą szli tak, to na pewno nie zdążą. No i znowu zabili <laughs> jelenia przez to. Zabrałeś ich z katapulty.
O nie! Dobra, Ania, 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 idź! Dlaczego ty, dlaczego ty czekasz? Na co ty czekasz? Na zbawienie?
No przez to, że ich tam wysłałeś, to ja teraz nie mogę normalnie granicy postawić.
Jak to nie mo- możesz?
Teraz nie pamiętam, które to miało być.
To zaraz przed portalem, zaraz za farmą. O, to będzie pewnie ta.
Dobra.
Ale ja bym znowu zaatakował, ale no wiem, że nie mogę, bo wtedy będzie kontratak na ciebie i będzie dedówka.
No. Nie, bo będzie...
No może to właśnie tak wyłączało. Ja nie pamiętam. Zdążysz?
To tak.
No dobra.
Czy to oznacza, że będę mógł na początku dnia wysłać atak?
Zobaczymy. Ale wpierw jeszcze nie wiem, czy moje wojsko zdąży dotrzeć. To jest chyba największy problem. Oni nie zdążą dotrzeć, Paweł.
Jak nie zdążą dotrzeć? No to jak to jest możliwe? Aha. Nie, no idą.
Nie śpieszą się za bardzo.
No ale dobra, no nie śpieszą się, ale się pośpieszą, tak? Dotrą. Zdążą. Mówię ci, kobieta. A, teraz będzie trzeba zrobić sprytny myk. To ale to już ja się tym zajmę.
Mhm. Jaki sprytny myk?
No bo wszystkich pięciu farmerów wygnało na...
Co?
Wygnało na tą farmę, więc postawię tutaj granicę, wtedy część z nich sobie pójdzie dalej, pójdzie gdzie indziej.
Aha. Mhm. Nie no, no spoko, nie? Czemu nie? Mam chyba za blisko portal, bo fala zdążyła dotrzeć, nim oni się schowali, że tak to powiem. W ogóle, Paweł, chyba mi zabrałeś robola.
Jak? Jak? Nie, no a nie, ty już tutaj sobie miałeś, miałeś ich pełno.
O, poszli po katapultę. To się znów przesunął jakoś dziwnie. A.
Ja to nie, niby nie muszę tego ulepszyć, ale jak już tak, to, to ulepszę. Bo chodzi o to, że jak to ulepszyłem, to wtedy nie ma już, jakby farma, jak jest se farma, to ona może być pomiędzy, nie, nie może by mieć pól za murem. W związku z tym, jak ja teraz zrobiłem mur, no to automatycznie mniej farmerów może tu być. Więc, więc pójdą oni do Ani. Co w tym momencie jest zjawiskiem pożądanym.
Czy mi się w końcu uda ten mur postawić?
No oby.
Nareszcie.
Jeden przyszedł na mnie już.
No i bardzo dobrze, ale zaraz przyjdzie ciebie więcej. No i tutaj już będzie na maksa ulepszony mur. Właśnie to różnie, różnie można to interpretować, czy warto taki mur ulepszyć, czy nie. Ja akurat ulepszyłem, bo z jednej strony miałem niby hajs, a z drugiej strony, mm, z drugiej strony prawda jest też taka, że to jest kolejna linia obrony, nie? Jeżeli ta linia obrony zawiedzie, no to wtedy będę musiał się gdzieś wycofać. No i wtedy będę miał tamten murek, nie? Który będzie e, mocny.
Halo? Moglibyście proszę nie świrować?
X D, no nie gadaj. Idę do ciebie. Ale odwalili.
Ja mam bardzo blisko granicę i tutaj ja mam zaraz atak.
Masz bardzo blisko portal.
No bo u mnie nawet nie ma nocy, a oni już tutaj docierają.
No dobra, ty już powinnaś mieć, e, trochę tych farmerów.
Może tak szybko zaatakowali, bo nie zarejestrowało tej zmiany. Oj, teraz dopiero zaczną chyba wchodzić. O, jest. Wrócili. Co za ziomki.
To dobrze. <laughs> Przypał by był, gdyby...
No nie, no. Ta katapulta jest beznadziejna. Zawsze z tam. A ten co? Co oni robią? Oni świrują.
Dobra, wysyłasz atak?
Mm.
Czy nie jesteś gotowa?
No w teorii mogę.
Znaczy, ja nie wiem, czy jesteś gotowa.
No ja bym chciała tą wieżę postawić, ale ja się boję, że ten mi zaświruje i nie zrobi tego.
Nie przyszedł do mnie żaden budowniczy?
Ej, jacyś biegli.
Nie, dobra, myślałam, że biegnie, on tylko się przesunął. Ja teraz nie wiem, czy oni będą to budować, czy jak? Co, wysyłać po prostu?
A tak?
No.
No jak chcesz.
No bo wydaje mi się to najrozsądniejsze teraz, bo nic nie zrobię do tego czasu, dopóki nie ten... Trzy.
Mam robić atak w tym samym momencie?
Nie, to bez sensu. W sensie odległości są tak bardzo różne, że kontratak zdąży zaatakować falę, która jest na zewnątrz, wiesz. O.
To.
Nic, damy radę, zaraz będzie ten zniszczony. Ale to jest długi most. To jest moja osada kolejna.
Spróbuj kupić. Oj.
Myślę, że nie zdążę. No, u mnie się aktywował portal.
Nie no, ale biegną. Zobacz, za jakim wyprzedzeniem biegną. Mają szansę.
Nie mają, bo mopki się szybciej ruszają niż ten, niż ludzie. O!
O, bro, wiesz, to dobrze. To dobry znak akurat.
Brakuje mi jednego pikiniera. W sumie to ich więcej tu brakuje na granicy, ale co tam?
Atak jest na pewno od mojej strony.
To dobrze, u mnie te dwa ludki dobiegną. Ojoj, co tam się dzieje?
No mam wieżę poza obszarem i tam są ludzie porywani.
Ale pogrom. Dasz radę?
Ta, na spokojnie. No, może nie przewidziałem, że jest aż tak dużo latających. No, trochę przesadziliście. Ej, za dużo was. Idźcie stąd. O, cie, co tu się
Ale miałeś farta, że akurat się ten... noc skończyła.
stało? Macie hajs. Ja cię, co tu się stało w ogóle? <laughs>
Ja mam jeszcze jeden portal w międzyczasie. W sensie przed tym. Przed jaskinią.
No dobrze, no ja mam w ogóle port.
No, także ja się zastanawiam. Moglibyśmy... A, on niesie ludzie? On niesie dwóch ludzi.
No ale co z tego, skoro... Czy ten łucznik chce go po... chce pomścić?
Nie, on biegnie do tej wieży.
No a już miałem nadzieję, Ania.
<laughs> No, dwóch ludzi nam zabrało, no.
No...
Ale ja mogę teraz chyba jeździć tam, kupować, tak ostatecznie. Ale mogę sobie ten portal wybudować jeszcze. Dla ułatwienia. To mogę sobie wyjeżdżać, kupować tych ludzi i wracać, nie? No i mamy ludzi w środku jeszcze do kupowania.
No, mamy, mamy.
No to jest tylko jeden na razie. To rzucę drugiemu. Biegnę.
Dobra, ja myślę, że tutaj no, trzeba dokupić łuczników. Nie jestem pewien, czy mi... A nie, nie, dobra, wszystkich rycerzy mam.
Szum. Nie stać mnie, jestem biedakiem. Jestem biedakiem, nie mam tyle złota. O, może mnie będzie stać. Tylko nie wiem, czy ten, ten jeszcze będzie. O, jest jeszcze, jest jeszcze. Dam radę. O. Hm. Jeszcze dwa. Daj mi hajsy dwa. Dajcie dwa hajsy. No. No, przestało się świecić.
Trudno innym razem. Teraz mi się zacznie wysypywać.
To inwestuj. Obyś tego drzewa nie wycięła.
No ale przecież go nie wycięłam.
Jak będziesz korzystać z portalu. Dobra, a nie. Mi się ogólnie wydaje, że powinniśmy w następnym odcinku wysłać atak na moją stronę.
Mhm.
I to tak na początku. I powinniśmy w ogóle moją stronę wyczyścić.
Całkiem już.
No.
Okej.
Bo ona jest, bo to jest bez sensu, bo ja wtedy będę mógł być na środku. Jak będę na środku, to będę w stanie ci ciągle dokupywać ludzi, te, co, co się, nie? Albo być na twojej granicy i ci pomagać odpychać, czy cokolwiek. Dobra, tak więc ja wysyłam ataki i... No i co? No i widzimy się tak, słyszymy się tak naprawdę w kolejnym odcinku. Także trzymajcie się, elo, cześć.
Pa, pa.